Cześć, wracam z kolejnym wiralowym gadżetem z sieci sklepów Pepco, upolowanym przy okazji pojemniczka, a jeszcze będzie jedna rzecz akurat ciekawa, ale w sumie nie wiem, czy ją jeszcze nagram przed Maciem Mini, zobaczymy. Co tutaj mamy? Mamy Foldable Bin for Bio Waste, Pepco Home, niby wiralowy jakiś produkt. Jakaś obniżka, nie wiem, czy przeceny ogólnie w Pepco. Tak, Foldable Bin for Bio Waste. For Bio Waste. Zamiast 10 zł zapłaciłem 4,50. Nie wiem, co to jest, nie wiem, jak to działa, nie wiem, jak to zamontować. Wygląda to przedziwnie. Jest to gumowe częściowo tutaj przynajmniej, albo to jest takie tworzywo bardzo. I szczerze jestem ciekaw, jak się to montuje, więc od razu przechodzimy do unboxingu i prezentacji, moi drodzy. Nie wiem, czy to jest coś warte za 10 zł. Podobno był to taki viral, że się sprzedawało od razu po 10 zł. Nie mam pojęcia. Tutaj jest to jakoś opisane, że materiał to jest polipropylen w 60% i w 40% jakaś termoelastyczna guma. No i w sumie tyle. Składany pojemnik na odpady bio. No i to jest wszystko z informacji na foliopaku. Zobaczmy sobie, co tutaj jest. Mamy oczywiście uchwyt. Aha, to się chyba zakłada na blat. Ej, to tak powinno być? Na co to założyć? Aha, dobra, już wiem. Rany Julek. To się zakłada prawdopodobnie na drzwiczki od szafki, gdzie na przykład kroicie warzywa, tak w pionie. I sobie to montujecie tak, potem i zgarniacie bezpośrednio, bo blat wystaje. No to ma sens w sumie, ma to sens. Aha, okej, czyli to tak ma działać, niby, nie wiem. Tutaj jest jakiś taki... Aha, to chyba będzie usztywnienie do tego, żeby podnieść trochę linię. Wiecie co, rozłóżmy to sobie. O rany, powiem wam, że nie głupi jest ten pojemnik na bioodpady. Bardzo fajnie to jest wykonane. Jest to szczelne, ewidentnie, czyli nawet jak mokre jakieś, nie wiem, odpadki z pomidorów, z ogórka, nie wiem. Owoce wam zaczną cieknąć i to puszczać soki, to nie przecieknie to. Spoko, bardzo spoko. Fajne jest to, że można to postawić po zdjęciu, czyli nie musi to wisieć na drzwiczkach cały czas, albo można to złożyć w ten sposób. Super. No, znaczy powiem wam tak, ma to sens i jest to fajne, naprawdę jest to fajne. Nie spodziewałem się w sumie.
Bez kitu. Akurat ten zakup uważam za bardzo udany. Ja to na pewno bym wykorzystał w domu. Tylko kolor wam powiem, że jest taki jakiś... Nie wiem, czy nie wolałbym czarnego koloru, ale za 4,50 to kurczę jak za darmo, no w sumie. Jak to mówią, za darmo to i ocet słodki, więc tutaj jest to chyba podobne podejście. Nie wiem, przynajmniej moje. Nie wiem, czy z tej strony to się powinno założyć? Chyba z tej się powinno założyć ten... W sumie jak to nazwać? Jakiś taki próg podnoszący? A może z tej? Nie, z tej na pewno nie. Sorry, zresztą wy nie widzicie tego, bo to jest poza kadrem. Z tej strony nie pasuje, więc to musi być z tej. Są jakieś zadziory na plastiku, ale mi to nie przeszkadza. Załóżmy to sobie. Jestem ciekaw, jak to wygląda. O, ej. Teraz jak to jest usztywnione, wygląda to bardzo spoko. Dalej jest zachowana funkcja. Nie wiem, czemu to było schowane w środku, ale spoko. Teraz ma to ogrom sensu. To się zakłada na drzwiczki przy blacie. Możecie to zdjąć, możecie to trzymać założone. Wiecie, to nie jest jakieś mega duże. Bardzo fajny pojemnik. Nawet się nie spodziewałem. Ten gadżet uważam za naprawdę przydatny. Nieważne, czy będzie wisiał złożony, czysty, czy będzie gdzieś z boku wisiał, albo będzie zdjęty, albo będziecie sobie zakładać przy jakimś intensywnym gotowaniu, bo na przykład gotujecie raz w tygodniu. Spoko, naprawdę spoko to wygląda. Mnie się pomysł mega podoba. Podoba mi się też pomysł, że są tutaj nóżki i to stoi złożone, stoi też rozłożone bez problemu. Jak zapełnicie na przykład przy gotowaniu, żeby to nie przeszkadzało w kuchni, zdejmujecie go sobie w sumie na tej zasadzie. A w sumie można było go też, jak się zablokuje, można po prostu go wziąć za to, wynieść do śmietnika, opróżnić bezpośrednio do kosza, wrócić do domu, przepłukać wodą albo przepłukać na dworze. Kurczę, super. Mega pomysł. Mega pomysł, nie spodziewałem się, wiecie? Ja widzę to jako faktyczny, fajny gadżet i chyba nie bez powodu wiralowy, powiem wam. Lubię takie niektóre gadżety, które ułatwiają sprzątanie, a także pomagają podczas gotowania w kuchni. Ogólnie też w kuchni, które pomagają.
Wypadło mi to, ale dobra. <laughs> Jestem podjarany, bo nie spodziewałem się, że będzie to takie fajne. Ale dobra. Żeby nie było, schowam to sobie. Wiecie co, jak to zablokować, żeby to nie przeszkadzało? Mogę albo tak, albo tak, więc w sumie większego sensu to nie ma. Może w ten sposób sobie to złożę na ten moment i niebawem to zamontuję testowo przy gotowaniu i wypróbujemy to po prostu w użyciu. Ale już Wam mówię, że naprawdę jest to fajna rzecz i na pewno się spisze. Tego jestem pewien. Przynajmniej dopóki się guma nie podziurawi, bo podejrzewam, że po iluś tam set użyciach ta guma po prostu zacznie gdzieś puszczać. Ale faktycznie wiralowy gadżet, nie dziwi mnie to. Także, żeby pokazać jeszcze raz główną etykietkę.
Za te 4,50 mega się opłaca. Ja polecam. Rekomenduję w 100% produkt.
Zaraz wracam z następnym filmikiem, więc do zobaczyska. Hej!